Paulina Konik na gali Anaconda Fight League. Paula, przy twojej walce dodałem taki post. No, powiadacie panowie, że słaba płeć, to zobaczcie to, akurat taką mocną wymianę. No tych mocnych wymian w twojej walce nie brakowało.
No, myślę, że kobiety wręcz przeciwnie, nie są złą, um, słabą płcią.
No właśnie, bardzo mocna, agresywna stójka. Taki był plan na tę walkę?
Dużo zakładaliśmy, staraliśmy się przygotować przekrojowo i to robiliśmy, bo jestem no, młodym zawodnikiem, młodą zawodniczką. Mam przeszłość, jeżeli chodzi o samoobronę, jeżeli chodzi o brazylijskie, ale to jest tak naprawdę mój poważny pierwszy start i dlatego tak przekrojowo staramy się na to patrzeć, żeby się rozwijać cały czas wszechstronnie.
No właśnie, rywalka czymś cię zaskoczyła, czy byłaś przygotowana na każdą alternatywę w tej walce? Bo ja miałem wrażenie, że co twoja przeciwniczka Aleksandra próbowała zrobić, ty już byłaś dwa kroki do przodu.
Tak, bardzo intensywnie, mia- intensywne sparingi miałam z osobami, które są już doświadczonymi i z osobami, które przede wszystkim nie boją się mnie bić. I to jest chyba kluczowe, bo żeby się nauczyć w takim, w takiej atmosferze walczyć, to musisz to na treningach też emitować. I staraliśmy się przekrojowo wszystko, wszystkie płaszczyzny, we wszystkich płaszczyznach robić treningi.
No właśnie, Paula, mocną ekipę tutaj przywiozłaś, widziałem, bo ten doping po prostu był nieustanny.
Tak, to moi znajomi z klubu, którzy wspierają mnie za każdym razem. To są moi przyjaciele, moja rodzina.
No właśnie, Paula, jakbyś miała powiedzieć, dlaczego warto trenować sporty walki w przypadku kobiet, bo to cały czas jest u nas trochę, może nie temat tabu, ale cały czas gdzieś spore kontrowersje budzi.
Tak, bo mam wrażenie, że cały czas ta płeć kobieca jest traktowana jako ta wrażliwa i to jest prawda. My jesteśmy wrażliwe, my jesteśmy kobietami, ale to nie znaczy, że nie potrafimy walczyć.
Powiedz mi, jakie plany teraz? Rozumiem, do końca roku odpoczywamy, a co w nowym roku?
Na razie tydzień odpoczynku, tak myślę. Też muszę dużo nadgonić, jeżeli chodzi o pracę. Poświętować. I będę systematycznie przechodzić do treningów. Myślę, że zajmę się tym na poważnie.
Paula, jeżeli chcesz komuś podziękować, to to jest ten czas. Proszę bardzo.
Dziękuję przede wszystkim moim klubowym, mojej klubowej rodzinie, którzy nawet no, każdym, o, o każdej dnia, o każd- w każdym dniu, o każdej porze dnia byli przy mnie. E, specjalnie wolne dni sobie robili, żeby robić ze mną trening. E, dla mnie to bardzo dużo znaczy.
I myślę, że sporty walki, jeżeli już wejdziesz w ten klimat, to czujesz się, że łączy cię. W... To jest taka wielka rodzina, więc bardzo się cieszę, że trafiłam tu, gdzie jestem.
Właśnie, a powiedz jeszcze, jak się czułaś w tym męskim towarzystwie, bo to jednak jedyna walka kobiet, głównie tutaj mężczyzn oglądamy.
No, jestem przyzwyczajona do męskiego towarzystwa i ja lubię, to jest mój klimat i wychowywałam się z- przede wszystkim z chłopakami. E, byłam tak zwaną chłopczycą. <laughs> E, I dobrze się z tym czuję. No, odnajduję się w, w tym bardzo. To moja, moja rodzina.
Paulina Konik, zapamiętajcie to nazwisko.
Dziękuję.
Dzięki bardzo.